Witam. Witam serdecznie, a to jest mój pierwszy filmik Let's Play Minecraft. Zapraszam do oglądania. To jest akurat tak mój pierwszy filmik, jaki kręcę nie o Minecrafcie, bo o Minecrafcie już kręciłem se, o moim serwerze Minecraft, serwer Bukkit. Możecie na kanale zobaczyć wszystko. No <clears throat> i w ogóle to jest mój let's play, który z, będę kręcił i wy, wy musicie mi też nawet w tym pomóc. A pomoc zależy na tym, łap, łapki w górę, subskrypcje, wiecie o co chodzi przecież. No to może zaczniemy grać. No, to zaczynamy pomału drzewo, bo jak nie, to nie będzie nic. Akurat to teraz moja ta seria rozpoczęcie, to ci gracze, co są nowi w Minecrafcie, mają szczęście, mogą oglądać i się nauczą wszystko robić jak od podstaw i od nowa. Aha, no żeby nie było też, dam tego, mm, poziom trudności na łatwy, nie będziemy grać na peaceful. Tak, niestety będzie akcja zombiaków, creeperów i typy. Będzie zabawa. Dobra. No to co zrobimy pierwsze? Hmm. Workbench.
Tak, tak się robi workbench. Robimy sobie workbench. To sobie też przetwierdzimy wszystko. Robimy parę patyków. Z patyków zrobimy miecz. Tak, bardzo potrzebny. Tu widzicie, osiągnięcie mi wyszło. Z tego zrobimy kilof. Bardzo też potrzebny, żeby sobie zdobyć. O. No i jeszcze więcej patyków. No i zrobimy siekierkę. No to wszystko, co potrzebujemy. Bierzemy to. No i tniemy drzewka. Pim, pam, pam, pam. Musimy ściąć, bo jak nie ściemy, to nie będziemy nic. Pościnamy parę i może w jakiejś skale się rozbudujemy. Nie wiem, jak będę miał dom, czy w skale, czy w dżungli nawet bym mógł mieć. Yy, o, na przykład, nie wiem, zwykły domek taki z drewna albo z czegoś. To już w ogóle w komentarzach będziecie mi pisać, jaki domek mam zbudować albo coś. Bo dzisiejszy odcinek to będzie pierwszy, no to pff, co ja tutaj zrobię? Tutaj po pierwsze zrobię, nie wiem, pozbieram parę materiałów. Może wyjdę do jakiejś jaskini ledwo, pff, do jakiejś dziury w ogóle się schowam, żeby mnie nic tu nie zjadło. Przydałoby się owce znaleźć. Chociaż trzy, żeby łóżeczko zrobić. Zobaczymy, jak tam jest na dzień wypada. No, ostatnie drzewo i zmykam. Zobaczymy, co tu dalej. Dobra, gdzie słońce? Hm. Dzień. Równy. Nie wiem właśnie, gdzie jeszcze iść, nie wiem, co robić. Po prostu potrzebuję waszą pomoc. Wszystko w komentarzach. Tutaj jest pustynia, pff, a ja na pustyni lubię mieć domu, nie wiem jak wy. Pff, dacie mi jakiś pomysł? Czy na pustyni mieć dom? Nie wiem, ja nie lubię za bardzo. Lubię mieć domki na... Na przykład tak jak jest tutaj, jest dużo płaskich rzeczy. Wiem, że jest duża tra trawa, trzeba ścinać. No trudno, to się jakoś postaram i będę ścinać. I w ogóle. No to... Hmm, co robić? No nie, nie będę jeszcze kończył odcinka po prostu. O, świnka, zabijemy ją. Pff, yy, żeby mieć jedzenie jakieś. I zaraz pójdziemy do jakiejś jaskini czy coś, żeby parę, parę kamienia zdobyć. <clears throat> Patrzymy, czy znajdziemy jakąś jaskinię, jakąś dziurę o coś. To będzie fajnie, tylko żeby zombie nie było, bo <clears throat> ani creeperów, bo <laughs> wiecie, co się stanie. Każdy wie. Hmm, I tak nas to spotka dużo razy. Przyjdzie noc, to będzie zabawa. To lepiej mieć jakieś coś już z, z kamienne rzeczy, bo drewniane to się zaraz niszczy. Aha, no i też wy, wybaczcie może za mój głos, bo będzie pff, trochę inny. Znaczy nie mam takiego głosu jak teraz, bo mam złe mikro. Postaram się kupić nowe mikro i w ogóle. Teraz będzie trochę zły głos, to jest możliwe. No to wybaczcie za to. Mhm, jaskinia. No kurde. Krowę z ręki. Okej. Oh shit, trzeba coś zjeść. Trudno. Nieupieczony, ale okej. Dobra, trzeba iść po tego. Nie, tu bo ja tam nie wejdę bez miecza. To nie ma mowy. Aha, no i jak właśnie też dałem na, nie dałem na peaceful, no na tego, no, na łatwy. Dać w opisach, czy dać na normal, na, no, czy na bardzo trudny, na średni, albo dać nawet na peaceful. To już powiedzcie mi wy, bo ja nie wiem. Jak chcecie, żebym grał. No. I nawet mam też dla was przygotowaną tą serię i jeszcze jedną serię. Bo nie wiem, czy to już wy jak chcecie. Po prostu mam tak, yy, tą serię to jest Let's Play Survival, taki survival po prostu. Albo też mm, po prostu jest, ja bud-, wy mi mówicie, co mam zbudować. Yy, mam świat, prosta mapa, prosta mapa i w ogóle. Wy mi piszecie, co ja mam zbudować, a ja to zbuduję. Już mam duże miasto nawet na takiej jednej mapce zbudowane. I w ogóle, no i jak to chcecie, takie coś, to mi pisać na P V o w komentarzach tego filmika. Wungiel się przyda. Wungiel, no węgiel, dobrze. Kurde, to ciemno. Jak ja to mam? Ustawienie graficzne, jaskraw. Byście dobrze widzieli. Zrobiłbym, zrobiłbym jakieś pochodnie. Może. Nie mów, że się noc zrobi. Oh shit. Sorry memory, ale ja się chowię. Hm. Bo ja się tu zaraz nie pozbieram.
No na serio, serio. To hmm, robimy takie czary mary. Ok? Czary mary. Taką dziurę chwilową. To będzie na może dwa odcinki. Hm, zobaczy się. No i to wam mówię, jak mam mieć dom. W dżungli, w skale, od zwykły dom. W komentarzach proszę mi pisać. To zależnie u was ta seria, bo mi to w ogóle musicie mi pomóc. Złapkujcie, łapkujcie filmik, subskrybujcie mnie i takie, takie. No to co? Hmm, zobaczymy może ile już ten filmik trwa, no bo nie wiem, to jako pierwszy filmik, co tu będę przedłużał. Wiecie co macie robić, komentarze i w ogóle subskrybujcie, komentujcie. No i papa, widzimy się w drugim odcinku Let's Play Minecraft.